Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia recenzji bardzo ciekawego urządzenia i przydatnego, zwłaszcza dla mnie przydatnego, dlatego że dotychczas nie miałam w domu wagi kuchennej. A będzie to recenzja wagi kuchennej połączonej z taką miską do miksowania marki Tchibo. Przyjrzyjmy się może najpierw, jak to urządzenie wygląda. Jest to urządzenie, które składa się z dwóch części, części fioletowej i części białej. Część fioletowa to jest ta część z wagą, a część biała to jest osobno zamontowana miska, którą sobie można w każdej chwili tym przyciskiem tutaj pod spodem zamontowanym odczepić. Bardzo łatwo się ją wyjmuje i tak samo łatwo się ją wkłada. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, dobrze tam trzeba dopasować. O właśnie. I już wszystko działa tak jak należy. E, bardzo prosta w obsłudze, tak przynajmniej na razie będzie sprawiać takie wrażenie, bo tylko trzy przyciski. Przycisk włączania, przycisk zmiany jednostek i przycisk wyboru płynu, bo jest to nie tylko waga, ale też również miarka objętości. Widać od razu, że ta miska będzie miską dosyć trwałą i że będzie odporna na zarysowania mikserem. I też bardzo taki może detal, ale bardzo przydatny detal. Tutaj są takie silikonowe podkładki, dzięki temu postawiona miska na stole nie będzie się aż tak mocno ślizgać, a zwłaszcza jeśli będzie to stół mokry, to te podkładki się do tego stołu troszeczkę bardziej przylepią. Takim drobnym mankamentem, który dostrzegam, jest rączka. Ta rączka troszeczkę bardziej mogłaby być dopasowana do kształtu dłoni, ale nie jest najgorzej, bo zaokrąglona trochę mimo wszystko jest. Troszeczkę też szkoda, chociaż to już jest takie moje gdybanie, że tutaj można zamontować tylko tą jedną miskę, bo mogłoby być na przykład tak, że te miski mogłyby być trzy w różnych wielkościach i można by je było montować do tego samego urządzenia, ale to trochę pewnie technicznie byłoby trudniejsze do rozwiązania. No i też nie każdy pewnie potrzebowałby od razu tych trzech misek, bo często, gęsto jest tak, że takie urządzenie to jest urządzenie, które kupujemy jako już dodatkowe, niekoniecznie na samym początku, kiedy wyposażamy kuchnię, więc już być może też producent założył, że jakieś miski będziemy w tej kuchni posiadać.
Waga kuchenna Tchibo może służyć tylko do odważania, ale można też bezpośrednio w niej miksować odważone składniki. Żeby obsłużyć wagę, mamy do dyspozycji elektroniczny wyświetlacz zasilany baterią wymienną oraz trzy przyciski. Przycisk włączania i wyłączania służy też do tarowania, czyli po każdym wsypanym albo wlanym składniku możemy wytarować wagę i ważyć nią od nowa.
Kiedy w wadze znajdują się jakieś składniki, możemy skorzystać z przycisku Hold, który przytrzyma wartość zważoną na wadze, niezależnie od tego, czy doda się do niej jakieś nowe składniki. Kiedy waga wskazuje zero, ten sam przycisk służy do zmiany jednostek. I tak kilogramy i gramy możemy zamienić na funty i uncje albo na mililitry. Tak samo jak przy kilogramach i gramach, również przy funtach i uncjach oraz mililitrach po dodaniu każdego składnika można wytarować wagę do zera. Przy odmierzaniu objętości w mililitrach można też skorzystać z przycisku miary płynów i zadecydować, czy będziemy odmierzać wodę, olej czy mleko. Trzeba tylko nauczyć się tych słów po angielsku, bo nie wyświetlają się po polsku. Czyli water, woda, milk, mleko, oil, olej. Podczas wlewania płynów na pewno też trzeba uważać, żeby nie zalać przycisków i wyświetlacza, bo nie wyglądają na wodoodporne. I w taki oto sposób obsługuje się wagę kuchenną ręczną marki Tchibo.
Muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się to urządzenie podoba. Bardzo jest proste, a jednocześnie bardzo funkcjonalne. Na pewno jeszcze nie jeden raz zobaczycie na filmach, jak odmierzam w nim różne składniki, na przykład do ciast. Zapraszam Was serdecznie po bardziej szczegółową recenzję na pozytywna kuchnia kropka p l i zapraszam też oczywiście do zobaczenia większej ilości przepisów, porad kulinarnych i recenzji.